Dzień dobry. Witam Was, nazywam się Kubiks, raczej Kuba Kubik, ale mój nick to Kubiks. Chciałbym Wam wytłumaczyć, dlaczego ostatnio odcinków nie ma. Po pierwsze, z Terrarii nie będę już nagrywał. Nie będę. Puzle Quest. Są już koniec wakacji, a ja teraz gram dla przyjemności, nie dla nagrywania. Chociaż ostatnio wrzucałem Minecrafta. No właśnie, chciałem was zapytać. Napiszcie mi na moim kanale. Napiszcie na moim kanale w komentarzach, czy mam zrobić serię fabularną. Co tu jeszcze powiedzieć? Tak, to jest mój pierwszy vlog. I mam 12 lat. No to chyba koniec informacji. Nara.